W ciągu ostatnich 5 lat liczba osób chodzących do kościoła w Polsce spadła o 12 punktów procentowych. Liczba ludzi, która popiera religię w szkołach, to mniej niż 1/3. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Ja jestem Michał Bombrych i zapraszam na Myśli Uczesane pod tytułem Dlaczego Kościół w Polsce jest passé? Pewnie słyszeliście czasem argument, że Polska jest krajem katolickim, bo większość Polaków się deklaruje jako katolicy, bo większość Polaków chodzi do kościoła, a żyjemy w demokracji, no więc rządy większości. No nie do końca, bo Polska jest krajem świeckim, a nie katolickim, tak po pierwsze. I mimo że mieliśmy 8 lat władzy blisko z kościołem związanej, mimo że mieliśmy Ordo Iuris, organizację bardzo proreligijną, wpływającą na prawo w Polsce, co kończyło się protestami setek tysięcy ludzi na ulicach, mimo tego, jak spojrzymy na twarde dane, na badania CBOS-u, to pokazują one spadek wiernych w Polsce. Do kościoła co niedzielę w 2018 roku, przed pandemią, chodziło 49% Polaków. Rok temu, w 2022 roku, odsetek ten spadł do 37%, z prawie połowy do troszkę ponad 1/3. Zdaje się obalać ten argument, że większość Polaków chodzi do kościoła, więc demokracja i kraj katolicki. Ale to nie dzieje się tylko w Polsce, to się dzieje w całej Europie. Zainteresowanie i wpływ kościoła w społeczeństwach spada. Ale skąd się to wzięło? Bo niezależnie, czy jest się osobą wierzącą, czy ateistą, agnostykiem, trzeba przyznać, że Kościół katolicki wywarł bardzo duży wpływ na polską kulturę i wciąż wywiera. Nawet jak jesteście osobami niewierzącymi, to prawdopodobnie za 2 tygodnie zasiądziecie do Wigilii z rodziną. Nawet jak się jest ateistą, to jest spora szansa w Polsce, że się chodzi 1 listopada odwiedzić groby swoich zmarłych i się chodzi na cmentarz kościelny. Nawet jak nigdy nie wierzyliście, to jest spora szansa, że zostaliście przepchnięci przez kilka sakramentów, przez komunię, może przez bierzmowanie. Działania Kościoła, pozytywne i negatywne, nieraz już kształtowały dyskusję publiczną w naszym kraju. Dlatego chcę się przyjrzeć kilku kluczowym powodom, dlaczego Kościół w Polsce stał się passé. Kościół, który był centralnym punktem życia społecznego jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Kościół, którą 47% Polaków odbiera jako miejsce dobre, jako wspólnotę, gdzie się czują dobrze. A 46% odbiera jako coś, co jest do dzisiejszych czasów niedostosowane, jako miejsce, gdzie się czują źle. Pozostałe 7% nie umiało w tej ankiecie odpowiedzieć. Kościół w Polsce, który zniesmaczał i zniechęcał wiernych i niewiernych też kolejnymi skandalami, które się w nim działy. Skandalami często na tle pedofilskim. Afer, których nie będę szczegółowo w tym odcinku omawiać, bo jest o wiele więcej dobrych reportaży, które zrobiły lepszą robotę niż ja byłbym w stanie w tym kilkunastominutowym odcinku zrobić. Jednak na co warto zwrócić uwagę, to że te skandale dookoła Kościoła wywołały jego reakcję. Na przykład powstała linia zaufania dla osób nieletnich, które zostały wykorzystane seksualnie przez duchownych. W 2020 roku też papież Franciszek zmienił prawo kanoniczne, zobowiązując duchownych do zgłaszania przypadków nadużyć seksualnych. A w polskim kościele powstały raporty, które mówiły, że między rokiem 1990 a 2018 doszło do 382 przypadków nadużyć seksualnych osób nieletnich przez duchownych. Jednak Kościół w Polsce sobie nie poradził z tym problemem, ani z problemem, ani sobie nie poradził z tym problemem PR-owym, który też powstał, bo cieniem na te wszystkie akcje kładły się takie rzeczy jak zatajanie aktów pedofilii, jak przesuwanie duchownych z parafii do parafii, czy w końcu jak napuszczanie wiernych na osoby Kościół w tej sprawie krytykujące. Uważanie krytyki za te skandale jako krytykę na cały Kościół, jako atak na wspólnotę, jako atak na religię, a nie na to meritum sprawy. Ale jest jeszcze kolejna rzecz, z którą o dziwo ankietowani, wierzący i niewierzący, młodzi i starzy ze wsi i z miast zgadzają się tak samo, a zgadza się z tym 80% Polaków. Finanse Kościoła powinny być bardziej klarowne. Finanse Kościoła, bo Kościół nie płaci podatków. Taki popularne hasło. To znaczy księża jak najbardziej płacą podatek dochodowy, ale Kościół jako organizacja już nie płaci CIT-u, czyli na przykład podatku od tego, co zbierze na tacę. Mamy też w Polsce fundusz kościelny, który istnieje od lat 90. Fundusz, który miał zwrócić zagrabiony przez komunistów majątek, ziemię i budynki zagrabione przez komunistów zwrócić Kościołowi w Polsce, a potem włożyć pieniądze na ich odnowę, na ich konserwację. Dzisiaj jednak fundusz ten też pokrywa część składek zdrowotnych i chorobowych, finansuje niektóre akcje charytatywne i społeczne Kościoła. Krytycy mówią, że już powinien zostać zamknięty, bo wszystkie tereny, wszystkie budynki zostały Kościołowi zwrócone. Fundusz, który w tamtym roku wynosił aż 200 milionów złotych. Można powiedzieć, że okej, odnawianie zabytkowych kościołów, które należą do Kościoła polskiego, ale jest to jakieś dobro wspólne wszystkich obywateli Polski, powiedzmy. Jednak poza tym funduszem, jak podaje portal money.pl, państwo dokładało się do Kościoła rocznie w wysokości 3 miliardów złotych. Pieniądze, które szły na dotacje dla ojca Rydzyka, na Radio Maryja. Pieniądze, które szły na utrzymanie szkół i uniwersytetów kościelnych. Pieniądze, które szły na lekcje religii w szkołach. I to największa ich część, bo aż 1 300 000 000 złotych rocznie szło na utrzymanie 15 tysięcy katechetów i 6 tysięcy księży i sióstr zakonnych, którzy uczą religii w szkołach. 1 300 000 000. Gdybyśmy mieli te pieniądze, to byśmy mogli, tak jak Indie, wysłać sondę na Księżyc 4 razy i jeszcze by nam zostało. Gdybyśmy je odkładali przez 3 lata, to byśmy mogli zbudować kolejną linię metra w Polsce, taką jak M2, mogło być M3 w Warszawie albo metro w Poznaniu czy Krakowie. A gdybyśmy nie mieli religii w szkołach przez 20 lat, to byśmy sobie mogli zbudować wielki zderzacz hadronów pod Częstochową i wpuszczać naukowców, żeby sobie zderzali cząstki elementarne pod Jasną Górą, bo czemu by nie? Ale dlaczego się tak tych lekcji religii uczepiłem? Bo 51% Polaków uważa, że miejsce religii nie jest w szkole.
Lekcje religii w szkołach popiera tylko 31% Polaków. Jest to wielka zmiana, bo 15 lat temu aż 65% z nas uważało, że religia powinna być w szkołach. To jest spadek o ponad połowę w 15 lat. Jednak jeśli te lekcje religii pozwalają zarobić ponad 200 tysiącom osób z Kościołem związanych, to nie dziwne, że Kościół tych lekcji religii w szkołach się trzyma. Ale żeby nie było, że tylko się czepiam. Są inne pomysły na finansowanie Kościoła w innych krajach. Na przykład można wprowadzić podatek kościelny. Ludzie wypełniający deklarację podatkową mogliby zaznaczać, do jakiej wspólnoty należą, płacić dodatkowy procent czy podatku i te pieniądze szłyby na utrzymanie tej wspólnoty, tego kościoła. Co by miało dobre efekty, takie jak poczucie większego wsparcia dla swojej lokalnej wspólnoty, poczucie większego zaangażowania. Jednak taka zmiana wymagałaby wielkiej dyskusji w społeczeństwie nad zmianą tego systemu, ale skoro 80% z nas uważa, że finanse Kościoła powinny być bardziej przejrzyste, to może przestrzeń na taką dyskusję jest. Jednak zdaje mi się, że jeśli ilość wiernych z roku na rok spada, ilość ludzi chodzących do kościoła z roku na rok spada i w końcu ilość Polaków w Polsce z roku na rok spada, to Kościół w Polsce nie będzie chętny na taką zmianę. Bo Kościół ma swoje przywileje, których się kurczowo trzyma i swoje przewiny, do których się nie przyznaje. I czym dłużej to robi, tym więcej wiernych traci. A czym więcej wiernych traci, tym bardziej potrzebuje tych swoich przywilejów, żeby być na powierzchni. I tym bardziej zamyka się w takiej oblężonej twierdzy, gdzie w środku jest Kościół jako jakieś źródło dobra, światła i moralności, a dookoła są wrogowie Kościoła, którzy chcą tą kulturę chrześcijańską w Polsce w ogóle wyplenić i zniszczyć. Problemem jest to, że ci ludzie dookoła to jest społeczeństwo, a Kościół powstał dla społeczeństwa, a nie na odwrót. Jak każda instytucja społeczna, Kościół musi być w stanie się do społeczeństwa, do jego oczekiwań dostosować i w czasie się zmieniać. Dajmy teraz do tego kolejny aspekt, czyli zaangażowanie Kościoła w politykę. I trochę kontekstu historycznego, bo kiedy za PRL-u władza komunistyczna uciskała społeczeństwo i atakowała Kościół, więc społeczeństwo i Kościół stało po tej samej stronie przeciwko władzy, które stało tam, gdzie stało ZOMO. Ładny skrót 50 lat PRL-u. Ale jednak ostatnie 8 lat Kościół stał tam, gdzie stała władza. Jasne, władza, którą popierało tam 30 kilka, czy nawet 40 kilka procent ludzi. Ale to wciąż pozostawiało większość społeczeństwa, to 60 kilka procent, poza tym nawiasem. Jak najbardziej Kościół jako ważny element tej układanki społecznej, dla tych ważnych miejsca dla tych 47% Polaków, ma jak najbardziej prawo wyrażać swoje zdanie w kluczowych kwestiach społecznych i moralnych. Kościół ma prawo mówić, że jedzenie mięsa w piątek jest złe, że seks przedmałżeński jest grzechem, że trzeba pomagać braciom w wierze.
Ale ojciec Rydzyk, agitujący nasze babcie i dziadków za pomocą Radia Maryja, mówiący, że Donald Tusk jest szatanem wrodzonym i Niemcem, no to już jest nie w porządku. Ojciec Rydzyk robiący to za pieniądze podatników jest podwójnie nie w porządku. Księża, duchowni, działający jak polityczni działacze, którzy na kazaniach czy ogłoszeniach parafialnych mówią, że trzeba iść na wybory i głosować na tą konkretną partię. Albo w ogóle politycy PiSu, którzy są wpuszczani, żeby przemawiać z ambony czy mówić kazanie przed wyborami, to już jest w ogóle przekroczenie jakichkolwiek granic pluralizmu i demokracji. To jest w ogóle już jakieś wtrącanie się Kościoła w czystą politykę. I z tym, że Kościół za bardzo się miesza w tą politykę w Polsce, zgadza się aż 71% Polaków. Dodajmy do tego jeszcze oderwanie od wrażliwości społecznej. Dodajmy do tego arcybiskupa Jędraszewskiego, który zrównuje ruchy LGBT z komunizmem i mówi, że tęczowa zaraza, tak jak kiedyś czerwona zaraza, zalewa Europę. Który mówi, że homoseksualiści walczą o nasze serca, umysły i dusze. Który zapomina, że drugim najważniejszym przykazaniem według Jezusa jest miłuj bliźniego jak siebie samego. To jest fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, który pewnie arcybiskup zna na pamięć, ale własnego wyboru ignoruje. Takie komentarze w roku 2019, kiedy wygłaszał, to są już bardzo odklejone od tego, w jakim świecie żyjemy. I czepiając się jeszcze tego samego arcybiskupa, nie wiem, co w Polsce mają starsi panowie żyjący bez rodzin, że muszą diagnozować, dlaczego w Polsce nie ma dzieci, ale arcybiskup Jędraszewski uznawał, że kobiety w Polsce nie rodzą dzieci, bo wolą się bawić. Co rezonuje z Kaczyńskim mówiący, że kobiety nie rodzą dzieci, bo wolą dawać w szyję. Też mówiłem, dlaczego nie rodzą dzieci, ale ja się opierałem na badaniach demografów mądrzejszych ode mnie. Możecie to sprawdzić tutaj i zapewniam was, że to nie jest dlatego, że kobiety wolą się bawić albo dają w szyję. I tutaj chciałem jeszcze wpleść historię Hiszpanii. Hiszpanii, która tak samo jak Polska i historycznie, i obecnie kulturowo jest mocno z Kościołem związanym. Hiszpanii, w której w latach 30. toczyła się wojna domowa między prawicowymi zwolennikami generała Franco i lewicowymi zwolennikami Republiki. To jest znowu duży skrót myślowy, było tam więcej frakcji, ale chodzi o to, że Kościół musiał wybrać, kogo poprze. I poparł generała Franco. I wybrał dobrze, bo generał Franco tą wojnę wygrał i rządził jako dyktator przez kolejne kilkadziesiąt lat. A Kościół wtedy zyskał wiele przywilejów. Dla przykładu w Hiszpanii przez ten okres rządów generała Franco nie było ślubów cywilnych. Jedyny rodzaj ślubu, jaki mogliście wziąć, to był ślub kościelny. I to jest tylko jeden z przywilejów, jaki Kościół katolicki w Hiszpanii dostał. I zgadnijcie, co się stało, gdy ta władza generała Franco się skończyła. W roku 75, kiedy generał umierał, Za katolików deklarowało się 94% Hiszpanów. Prawie cała Hiszpania wierząca. W 2018 przed pandemią było to już tylko 69%. To jest spadek o 25 punktów procentowych. Bo Kościół, który wiąże się z władzą, a nie ze społeczeństwem, to społeczeństwo w końcu straci. Bo współczesne społeczeństwo ceni sobie pluralizm, wolność słowa, czy oddzielenie Kościoła od struktur państwowych. W tym momencie chciałem przejść do ostatniej części, do szefa Kościoła, do papieża. A jak Kościół polski papież, to Jan Paweł II. Jan Paweł II, który był postacią bardzo ważną dla wielu pokoleń Polaków. Jan Paweł II, który ma ulicę, pomnik, szkołę, aleję, park czy przedszkole chyba w każdej gminie w Polsce. To świadczy, jak wielki miał wpływ na Polaków i jak wielkim szacunkiem go Polacy obdarzyli. Jan Paweł II, który stał po tej dobrej stronie historii i uważa się potocznie, że pomógł obalić komunizm w Polsce, że był taką nadzieją, światłem dla Polaków, a na jego pielgrzymki do Polski przybywały miliony rodaków. W końcu Jan Paweł II, który w ostatnich latach, tak samo jak Kościół, znalazł się pod falą krytyki. Kiedy wyszły kolejne reportaże, kolejne książki i filmy sugerujące, że Karol Wojtyła wiedział o pedofilii w Kościele i ją ukrywał. Jednak kiedy Jan Paweł II zmarł w 2005 roku, był to moment bardzo przełomowy dla wielu Polaków. Dla tych, którzy się wychowali na jego naukach. Przeżywanie jego śmierci włączyło się wiele osób młodych, ówczesnych dwudziestolatków. Nawet zostało stworzone takie określenie jako pokolenie JP2. Wtedy też się zaczęła ta faza nastawiania pomników papieża, mimo że mówił on, żeby mu pomników nie stawiać i nazywanie szkół jego imieniem. Mamy obecnie ponad 1100 szkół imieniem Jana Pawła II. Druga w kolejności jest Maria Skłodowska-Curie. To jest o tyle dziwne, że Maria Skłodowska-Curie ma dwa Noble i była naukowcem, ale to pokazuje, jak ważną postacią był Jan Paweł II. Mamy też ponad 800 pomników w całej Polsce. Ale to pokolenie JP2 obecnie ma 40 lat. Na ich miejsce przyszło moje pokolenie. Ja w roku 2005 miałem 8 lat. Byłem dzieckiem. Jaki więc wpływ na mnie mógł mieć Jan Paweł II? No, niewielki. Tak w moim pokoleniu, w tym klastrze 20-29, 44% osób uważa, że Jan Paweł II był postacią kontrowersyjną. 40% osób uważa, że Jan Paweł II kojarzy się bardziej z memów i żartów niż z bycia poważną postacią. To może świadczyć o innym podejściu do jego autorytetu, albo o tym, że Kościół nie był w stanie trafić do młodego pokolenia. Bo papież stał się postacią z memów i obiektem żartów wśród młodych właśnie w odpowiedzi na ten kult, który powstał. Podczas gdy stawiano te kolejne pomniki, gdy Adamczyk wcielał się w kolejne role, w kolejnych filmach, gdy wydawano kolejne książki, dla całego pokolenia, które nie było wychowane na naukach Jana Pawła II, które nie czuło tej fascynacji, nie wchodziło w ten kult, było to śmieszne, było to obiektem żartów. Powstawały kolejne memy o papieżu o żółtej twarzy.
Powstawały tablice pamiątkowe mówiące, że Jan Paweł II nigdy tutaj nie był i nigdy nie zamierzał. W odpowiedzi na tablice, które stawiano wszędzie, gdzie Jan Paweł II był w trakcie swoich pielgrzymek. Powstawały historie, w których przeliczano prędkość na kremówki na Plac Watykański. Powstawały w końcu historie kontrowersyjne i obraźliwe, jak hashtag JP2GMD. Powstał nawet wirus komputerowy, który po zainfekowaniu komputera puszczał z głośników barkę, wyświetlał twarz papieża na ekranie i otwierał napęd CD, prosząc o włożenie tam kremówki. I czym bardziej ludzie, którzy byli zaangażowani w kult Jana Pawła II byli oburzeni, tym lepiej ta młodzież się bawiła. To, co było sakrum dla pokoleń starszych, było obiektem żartów dla młodych. I zdaje mi się, że było tak dlatego, że autorytetu nie da się narzucić. Ja, będąc tym ośmiolatkiem, przez kolejne lata widziałem te pomniki, widziałem msze pamiątkowe, ale w szkole nauczyłem się, że Jan Paweł II lubił kremówki, lubił dzieci i lubił chodzić po górach. Nikt nie wchodził w szczegóły, dlaczego był wielkim Polakiem. Nikt nie wchodził w szczegóły, dlaczego był tak ważny. To było narzucane. Tak jest i już. Jan Paweł II wielkim Polakiem był, tak jak Juliusz Słowacki wielkim poetą był. Kropka. Naucz, powtórz, zapamiętaj. Tyle. Pamiętam taką historię, jak miałem kilkanaście lat, jechałem ze szkoły autem z tatą i tata do mnie mówi, że zostały przewiezione do naszego miasta relikwie Jana Pawła II i o której godzinie zamierzam pójść się pomodlić. A ja powiedziałem, że no nie zamierzam, bo jest jakaś środa, idę grać w piłkę. I się pojawiło takie napięcie, bo mój tata oczekiwał, że to jest takie oczywiste, są relikwie wielkiego Polaka. Taka okazja może być raz, dwa razy w życiu i ty nie idziesz? A dla mnie to były relikwie papieża. No, byłem też w Watykanie i tam też są zwłoki innych papieżów, ale nie robimy z tego wielkiego halo. Ten brak porozumienia międzypokoleniowego pokazuje, jak bardzo Kościół stracił młode pokolenie w Polsce. Jest chyba odpowiedzią, dlaczego kościoły obecnie zapełniają emeryci, a nie ludzie młodzi. Dlaczego Radio Maryja swoje programy kieruje do emerytów, a nie do młodych. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Bo to jest dla mnie ważne. I dlatego, że idą święta. Więc jak ktoś was spyta, hej wnuczku, hej bratanku, dlaczego nie idziesz na pasterkę? To myślę, że macie tutaj sporo argumentów, którymi możecie odpowiedzieć. Możecie też ten filmik wujkowi czy babci pokazać, ale może nie ryzykujcie. Ale wesołych świąt i na razie, bo muszę iść do pracy. Trzymajcie się i pa.